Hej! Wraz z początkiem nowego sezonu w U F C zaczynam serię z gier rankedowych i w planach jest zakończyć ją dopiero w momencie porażki. Gry są na najwyższym poziomie, jeśli chcesz się nauczyć grać bądź pooglądać fajne, zacięte bitki z U F C, to polecam oglądać do końca i zaspoileruję, że pod koniec odbyła się niesamowita wojna, którą każdy z was powinien zobaczyć. Także oglądajcie do końca i tak poza tym sub, like, follow na I G i dziewiętnastego grudnia nowa nutka na kanale Gofrez Muzyka.
Już się nie boję, że spadnę, hej. Już tyle razy wstałem, nie będzie inaczej. Temu się oddaję, to chcę za to kasę. Pewnie powie jakiś dziadek, że to chuj nie raper. Boję się o ten kraj, widzę, co słuchać.
Yo! Więc tak, aktualnie mam rekord dwa zero, nawet nie zaliczam się do topki. Do końca sezonu został ponad miesiąc, bo trzydzieści osiem dni i przez te trzydzieści osiem dni będziemy grać. Będę wrzucał wam filmy z tego i będziemy próbować uzyskać jak najlepszy rekord. Oczywiście będę grał dużo mniej i będę odpuszczał dni, w których nie czuję się pewnie. I zobaczymy, jak to pójdzie, jak długo uda mi się być niepokonanym. Będę walczył oczywiście dużo ostrożniej i wykorzystywał wszystkie swoje najlepsze strony, nawet poświęcając widowisko walki. No i filmów będzie więcej zdecydowanie. Rozpoczynamy walkę, mamy Aleksandra Wolkanowskiego, walka mistrzowska. To się może nawet skończyć przegraną w pierwszej walce, ale są na to bardzo małe szanse. Pyk. Oj, dużo dostaję, ale jest chaotyczny strasznie. Tu wydaje mi się, że dużo błędów będzie też popełniać. Dobra. Pyk. Oczywiście jak będę czuł potrzebę, to sobie nawet do parteru zejdziemy. Na brzuch coś. Pyk. No i mamy go. Chcę ich tu jak najbardziej zdominować. Dosiad i bijemy ziomka. Dobra, mamy pierwszego wina, lecimy od razu do kolejnej walki, żeby nie przedłużać. Ogólnie jeszcze dwie walki i dostanę dywizję. Najwyższą dywi-, dywizją jest dwudziesta. Wbijałem ją w każdym sezonie w sumie. No ale dwudziestej na start na pewno nie dostaniemy, no ale zobaczymy, co nam dropnie. Waga musza. To sobie wezmę Moreno. Ja wolę zdecydowanie cięższe wagi, ale no tutaj też powinienem wygrać. Nie wiem, czy on jest A F K, czy udawał. Pyk. Uś. Ale dziwna walka. Nie wiem, czemu nie dostał tego. Dużo tych prostych bije, pod którymi schodzę sobie. Właśnie w ten sposób. Czekam na proste. Albo nie czekam. High kick. No i easy, nie? Pyk. Obroniłem. Nie obroniłem. Wstajemy.
O. <laughs> Jeszcze quitnął. Z każdym filmem pewnie będą coraz cięższe walki, ale też nic nie jest pewne. Uuu, Rodrigueza wierzę. Fajnie, ja przymastunuję, wezmę Topurię, co będzie totalnym zabójstwem. Bo nie da się wygrać kur... Rodriguezem na Topurię niestety. Ciekawi mnie jego taktyka, właśnie będzie pewnie tak okopywał. Też sobie go pokopiemy trochę, pounikamy tych kopnięć. Pyk. Dostał. Uuu. To będzie pierwsza runda. Yeah. Sorry, że dzisiaj jestem taki bez energii w ogóle. Jestem zmęczony, ale miałem ochotę pograć sobie U F C. I zbić paru kondonów. Pyk. Overhand. Overhand. Easy. Ale wymiana w ogóle. <laughs> Na brzuch coś może walnie. Wiedziałem, ty chuju. Boże, jak ja jestem bestią. Iś. Au. O kur... mnie zaskoczył teraz. Dobra. Aha, przeżył to. To sobie nim rzucimy. Ponownie. Uciekł. Na brzuch kopnie czy coś? Nie. Uff, już się bałem, że za pierwszą rundę to wyjdzie, ale tutaj już ostro złomowany został. Oj, piętnastą dywizję dostaliśmy, nie zwróciłem uwagi. Dobra, biorę, biorę Carlosa Pratesa, on bierze Ste- Stevena Thompsona, mega fajna walka imo. Pyk. Tu low kickami go bym zbił. Justin Damian. To da Justin czy Damian? Dziwna taktyka. Walka mistrzowska w ogóle, pięć rundek tu mamy. No ale domyślam się, że nie wyjdzie to za pierwszą. No, już jest bez nogi. Pyk. Uuu. Kurde, no za duża dominacja.
Hm. Ja pierdolę, jakie te ciosy lecą, jakie... Z jaką gracją on dostaje w pierdol. Niech chociaż raz padnie przez tą nogę. Chociaż raz. O kurde. Z łatwością sobie wstałem, tak jak myślałem. Bomba, pyk, pyk. Bomba. Ciekawe, czy rage quit będzie. <laughs> I teraz obrotóweczka. O kurde. Pał, pał, pał. No cóż. Fajnie, fajnie, przez low kicki dawno nie wygrałem. sześć zero rekord, lecimy z kolejną. O, bardzo, bardzo fajna waga i wziął Kamaru Usmana, co jest moją ulubioną postacią i mega ciężką postacią, ale wydaje mi się, że Szawkat będzie tu idealny. Ostatnio z ziomkiem grałem właśnie, ja Kamaru, on Szawkatem i bardzo dużo robiły kolana na brzuch, które wykorzystam sobie. I będę dużo kolanował na brzuch. Respekt, nie dał mi, resp nie dał mi tego, żółwika. Czyli muszę go zbić. Kolano. Oj, oj, oj. Kur... widziałem to. Nie może być porażki w pierwszym filmie na pewno. Obijanie brzucha najważniejsza rzecz. Pyk. I wydaje mi się, że jest na tyle już obity ten brzuch, że to kwestia czasu, aż padnie. Cały czas jakieś kopnięcia, fronty, kolana. Znowu obrotóweczka, kolano latające. Kurwa, za duże fight I Q na nich. Zaraz coś przestrzeli. O. Jeszcze na rejsę przyjął. Uuu, prawie mnie obalił. I obrotóweczka.
Jeszcze sobie go tak poprzewracamy. Obalimy go. Na każdej płaszczyźnie dominacja. Oj. No dobra. Jest szansa, że to wyjdzie za pierwszą rundę w ogóle. Uuu. Ale mnie złapał tym sierpem. I to mogła być jego runda przez to. Crazy. To właśnie pokazuje, jak bardzo trzeba być ostrożnym. Kurde, na ostatnią sekundę ściągnąłem złapać. Jedna decyzja. Co jest? Czemu mi brzuch zdążył tak zbić? Au. Spójrzcie, jak ten brzuch się tam miga po każdym kopnięciu. Może zaskoczę w ogóle jakimś kopem na głowę. Okej, tu ładnie dostał. Na przykład high... Muszę się dobrze przygotować do tego high kicka. Odepchniemy. Okej, zablokował. To nie ma co tego próbować. Mam wrażenie, że mam dużo bardziej brzuch obity niż on, mimo że więcej go razy tam trafiłem. O. Uuu. G G. Albo nie. Oj. Dostał teraz dwa kolana. Ostrożnie dalej. Chyba high kicka chciał kopać przed chwilą. Dobra, dostałem. Pyk. Pyk. Dawaj, dawaj. I tu powinienem go skończyć. Kurde, twardy. Uuu. Bez kolan, bez kolan. Kurde. Dużo dostaję.
Dobra, kogo runda? Moja, zdecydowanie moja runda. Ostatnia runda bardzo ważnej walki, bo tu się może, z-, może zniknąć zero z naszego rekordu. Pyk. Obalimy sobie go. I w bocznej zbijemy. Dobra, chyba wygrałem. Jeszcze sobie krucyfiks złapałem. O, winek. Nie wyjdziesz z tego. Albo wyjdzie? Wątpię. Oj, dobra. O kurde. Wstajemy. Kurde, obronił, a to... I obalonko, okej. O kurwa! Musimy iść na wojnę. <laughs> Oh yeah. Jest. Ja myślałem, że to będzie koniec w pewnym momencie, nie? No dzisiaj sobie odpuszczę raczej. Jestem taki... Nie czuję się w szczycie formy na pewno. I było zdecydowanie za blisko. Kończymy z rekordem siedem zero, mamy cztery obrony pasa. Jesteśmy w topce na numerze tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć. To jest obecna topka. Tak wygląda historia walk. Tylko ostatnia walka była w sumie problematyczna. No i zostawcie suba, jeżeli chcecie więcej, dajcie jakiś znać, czy kontynuować w ogóle tą serię, czy nie wiem, jakieś challenge chcecie coś. I tyle, elo. Jak obejrzałeś do końca, napisz kolano, a przypnę ci serduszko, chyba że będzie za dużo kolan, to nikomu nie przypnę serduszko, żeby traktować was równo.